Teraz będzie jeszcze dodatkowa ważna informacja. Nie będę może mówił za dużo szczegółów, ale odnośnie też tej naszej sytuacji, tych ataków na nas, na to miejsce, czy na mnie, wiadomo, że też zostały nałożone różne kary niezgodne z prawem kanonicznym. Ja o tym też już, już wiele razy mówiłem, że nie można suspendować kapłana za nieprzestrzeganie prawa państwowego, praw sanitarnych. Więc wiele razy to już mówiłem, że to jest z tego powodu ta kara nałożona na mnie nieważnie i również dlatego wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają, modlą się, nie popełniają żadnego grzechu. I zostało to już częściowo potwierdzone. Na razie, tak jak powtórzę, nie jest to możliwe, żebym mówił za dużo szczegółów, ale jest to z, sprawdzona wiadomość z prawdziwego źródła. Jedna osoba kontaktowała się z kapłanem w Watykanie, który zajmuje się sprawą naszej wspólnoty, tego miejsca i sprawą związaną z moją osobą. Watykan ma to teraz pod swoją opieką i właśnie przyglądają się temu, co się tutaj również dzieje. I ten kapłan powiedział tej osobie na pytanie w związku właśnie z tym miejscem, z tą sytuacją, to on powiedział, nie, nie chcąc mówiąc może więcej niż to właśnie, co powiedział, że te kary nałożone na mnie, na to miejsce są zawieszone, czyli nie obowiązują. Czyli również z tej strony jest wskazane, że można tu przyjeżdżać, że ja jako kapłan dalej mogę w pełni pełnić swoją posługę kapłańską. Jest to wszystko ważne. Nie ma żadnego grzechu, bo jest to zawieszone. Więc ta wiadomość, uważam, powinna też być potem umieszczona na YouTubie dla wszystkich. Jak będą inne szczegóły, być może jest taka nadzieja, że to będzie potwierdzone również pisemnie przez Watykan, no to wtedy będziemy również o tym informować. Na razie tyle, ale jest to wiarygodne. To nie jest wymyślone, nie jest to naciągane.
że sobie ktoś coś powiedział, tylko to jest wiadomość z Watykanu, ważna i pewna. Ale sądzę, że z tego powodu ksiądz arcybiskup i kuria nie będą chcieli tego rozgłaszać, no bo dla nich wygodna jest ta opcja właśnie taka, że wszyscy przyjeżdżając tutaj, no to grzeszą niemiłosiernie i wszystko jest zakazane, wszystko jest zabronione. Nawet tutaj się zdarza, jeden, jedno miejsce takie jest tutaj niedaleko stąd, taki dom pielgrzyma i to już nie pierwsza była taka sytuacja, ale osoby, które chciały tam przenocować, no to odmówiono im dlatego, że przyjeżdżają tutaj i grzeszą. Przyjeżdżają tutaj grzeszyć. Więc to jest już właśnie, już nie jest straszne, tylko to już jest bardzo śmieszne albo, albo śmieszno i straszno. Jak są takie argumenty. Zresztą jak ktoś ma intencję, żeby być w takim domu pielgrzyma i grzeszyć, to on będzie grzeszył, to mu po prostu nikt tego nie zabroni. A taki powód, że nie możesz tam zanocować, dlatego że tu przyjeżdżasz, to jest, no, uważam, takie, takie właśnie tego typu śmieszne i straszne. E, więc żeby się tym też nie przejmować, e, przyjeżdżajcie, drodzy, jest wiele noclegów innych, gdzie możecie też przenocować, przyjechać tutaj potem. E, jest też nadzieja odnośnie Domu Maryi, że jest nadzieja, że ten dom odzyskamy. E, być może nawet już niedługo, więc to też taka dobra wiadomość, ale też nie mogę powiedzieć za dużo, bo na razie tylko tyle, więc też proszę was o modlitwę w tej intencji. I spełnia się to i będzie się spełniać to, co powiedział Pan Jezus też świętej Faustynie, że nieprzyjaciele jej rozbiją się u podnóżka stóp Jezusa. Więc podobnie dzieje się również z tym dziełem Jego miłości, z tym miejscem. Ci, którzy będą chcieli atakować i, atak- i atakują i niszczyć, to się rozbiją sami u stóp Jezusa.